Dobra, instalujemy Visual Studio dwa tysiące dziewiętnaście, wersję Community, to jest wersja darmowa, więc będzie można jej używać w swoich projektach. Visual Studio dwa tysiące dziewiętnaście Community Download, tak, wybierzemy coś takiego i ściągamy dla Windowsa, prosto z, ze strony Microsoftu. To jest ogólnie darmowa wersja, więc można ją, znaczy w sensie można ją używać do projektów, to jest rozbudowane środowisko, darmowe dla uczniów, studentów i tak dalej. Więc pobieramy i zaraz będziemy instalować. Mhm. Więc co my tu mamy? Zacznij programować, pyk, Visual Studio Community i zapisujemy sobie gdzieś u siebie, tak, taką plik instalacyjny i ten plik instalacyjny powinien nam teraz pozwolić na instalację na waszym własnym Windowsie. Tak, tu było, tu jest kilka pytań, ja sobie teraz zrobię pauzę, no to sama instalacja to jest może, o nie muszę, to będą ogólnie ściągały się teraz rzeczy i po ściągnięciu będziemy mogli, będziemy mogli zainstalować, czyli takie, teraz będzie chwila, ja zrobię pauzę i za chwilę wracamy do instalacji Visuala dwa tysiące dziewiętnaście. Ok, pojawiło się tu bardzo dużo opcji, pakietów roboczych i tak dalej. No, nas by interesowało w sumie programowanie w C plus plus, czyli aplikacje klasyczne w C plus plus zaznaczamy. No i tyle. No oj, siedem przecinek trzy gigabajta to dużo. Trzeba sprawdzić, czy mamy miejsce. Dobra, miejsca trzeba było trochę zwolnić, ale ściąga się i instaluje Visual dwa tysiące dziewiętnaście. No trochę tego jest, ale dobrze, myślę, że y, będzie dobre narzędzie. Ok, Visual kazał zrestartować komputer, więc będzie montowanie filmu. A poza tym odpalamy, więc Visual, Visual Studio dwa tysiące dziewiętnaście i zobaczymy, czy działa. E, o, tak wygląda startowy ekran. Ten, który przed chwilą zainstalowaliśmy, tak? O, i zobaczymy, spróbujemy jakiś prosty przykład odpalić. Hello World pewnie, nie? Hello World ze strychu. E, ok. Teraz prosi o zalogowanie się. Ja sobie tutaj wpiszę swoje. Jak się nie ma konta, to można je zalogować, za, założyć oczywiście za darmo chyba w Microsoftie. Ja tu chyba coś mam wpisane, więc powinno coś być. Tak, wybieramy sobie jakieś konto. Tak, logujemy się. No i wybieramy jaki tryb. Powiedzmy, że ja sobie wybiorę o ciemny. A czemu nie? Zawsze można pewnie zmienić. Dobra, i na tym ciemnym Visual Studio powinniśmy teraz móc odpalić yy, jakiś przykładowy program. I to spróbujemy zrobić.
Dobra, odpalił się Visual i możemy albo sklonować repozytorium, albo utworzyć nowy projekt. My sobie utworzymy nowy. I tu mamy jakiś o, pusty projekt, chyba konsolowy, tak? Możemy jeszcze kreator Windowsa, aplikacja klasyczna Windows, puste rozwiązania i tak dalej, i tak dalej. My sobie wybierzemy taki z konsolą. Wybierzemy sobie jakieś miejsce, powiedzmy coś tam, W W W, na przykład tutaj. Hmm. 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 Zastanawiam się teraz gdzie. Dobra, moment. <laughs> Założę jakiś katalog. Na przykład sobie zrobimy programowanie. Dobra. Ok, już taki mam. Wchodzimy do programowania, wybieramy i tu niech się nazywa Hello ze strychu Visual Studio dziewiętnaście. Ok, no i już. Umieść rozwiązanie i projekt w tym samym katalogu. Utwórz. No i teraz się utworzy nasz nowy projekt. To nic wielkiego, ja sobie zdaję sprawę, że film nie prezentuje jakiejś super wiedzy, ale może komuś się przyda, jak ściągnąć, gdzie, jak założyć pierwszy projekt. Tak, to są takie podstawy, wiadomo, że mm, mm, od czegoś trzeba zacząć. To dodamy sobie jakiś plik źródłowy, powiedzmy e, dodaj mm, nowy element i to będzie jakiś plik, powiedzmy plik C plus plus i niech on się nazywa main kropka c plus plus. Dodaj. Dobra. Mhm. Powinien się teraz pojawić. OK. No i już mamy tutaj o edytor i zapiszemy sobie jakiś przykładowy plik include iostream using, nie wiem czemu ten include a, się podświetlił, ale dobra, namespace std int main i piszemy cout mhm. Hello ze strychu. Dobra. I powinno być w porządku. Teraz return jeden. No muszę powiedzieć, zero. Muszę powiedzieć, że fajny edytor. Już czuję, że fajnie się w tym będzie programowało. Dobra, więc yy, odpalamy. No niech będzie lokalny debugger Windows. Zobaczymy. Zobaczymy też, czy konsola sobie poradzi z kodami ANSI standardowo, yy, z czym zawsze mogą być jakieś problemy. Dobra, kompilacja się rozpoczęła. Wersja debug. Wystąpiły błędy kompilacji.
A miało być tak pięknie. Czy chcesz kontynuować? Nie, już patrzymy. Eee, a, jakieś zero zrobiłem, patrzcie się, co ja tu mogłem, co ja tu zrobiłem. I nikt nie mówi. <laughs> Chyba trzeba zacząć normalne wykłady, bo nikt nic nie mówi, że coś pominąłem. Dobra, odpaliło się, patrzymy, pyk. Powinno być hello ze strychu. Jest hello ze strychu. Udało się, tak? Czyli mamy, popatrzcie, hello ze strychu. A teraz jeszcze zrobimy taki myk, że dopiszemy do tego x jeden b czterdzieści siedem M hello. Tu zrobimy x jeden b czterdzieści osiem M, a tu zrobimy x jeden b zero M, czyli wyczyścimy formatowanie i to powinno nam dać teraz napis kolorowy. No to kompilujemy. Tak, ta kompilacja się już rozpoczęła, chwilkę to trwa, ale już mamy, pyk. I coś tu się stało, ale konsola nam nie ogarnęła naszych kodów ANSI. Ciekawe czemu. Prawdopodobnie trzeba, no powiedzmy zrobimy czterdzieści jeden i zobaczymy teraz. Lokal, może po prostu złe te numery kodów ANSI wpisałem. Tak, czterdzieści jeden to jest na czerwonym tle hello ze strychu. I na tym zakończymy. Dziękuję. Mamy już instalację Visuala dwa tysiące dziewiętnaście pod Windowsem dziesięć. Zapraszam do subskrybowania kanału i tyle.